Plus 40 kilka do 60. To może być znowu jakaś łuska. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy. Myślałem, że to jest to. Zaraz jeszcze delikatnie podkopię i sprawdzimy. O, jest tutaj. Teraz mojego pointera wezmę. Pointer za 45 zł. A robi robotę jak te za 600. Może no do końca nie jest taki mega, ale coś tam daje. Oj, chyba w złym miejscu podkop... O! Jest. To jest tutaj. Co my tu mamy? Chyba to będzie odłamek jakiś. Coś mi się wydaje. Uuu. Kolejny stary, bardzo stary gwóźdź. Ale gwóździk fajny. To nie jest sprzed 20 lat. No, jakieś fanty są. Chociaż mogłoby być coś lepszego, ale jak na pół godziny do lasu może być.